Cześć, witajcie na Powróżu. Ja mam na imię Agata i jestem tytułową Mae z Powróża, czyli takiego małego miejsca w sieci, w którym obalamy mity na temat tarota. Między innymi. Jeśli jesteście tu nowi i interesuje Was tematyka ezoteryki, wróżenia i polepszania jakości życia, koniecznie zasubskrybujcie mój kanał, by być na bieżąco z takimi właśnie treściami. A tymczasem, jeżeli chcecie dowiedzieć się więcej na temat jednej z najbardziej kontrowersyjnych kart tarota, zapraszam do oglądania. Tematem dzisiejszego nagrania będzie, jak sam tytuł wskazuje, karta śmierć. Jej obecność w tarotowej talii jest jednym z powodów, dla którego całkiem sporo ludzi boi się tarota i spotkania z nim. W sumie nawet się nie dziwię. I chociaż, tak jak mówiłam tutaj, nikt podczas sesji tarotowej nie powinien przepowiedzieć Wam śmierci samej w sobie, ani żadnego tragicznego wypadku. Nawet nie powinien przepowiadać śmierci kogoś z rodziny czy kogokolwiek znajomego. Tak, w końcu karta nosi nazwę śmierć, więc jeżeli ktoś nigdy się nie spotkał z prawidłową interpretacją kart, to nic dziwnego, że odczytuje ją dość dosłownie. Ja sama po raz pierwszy z tarotem spotkałam się w całkiem młodym wieku i chociaż nikt mi go nie przedstawiał w jakichś strasznych barwach i nie straszył mnie szatanem, który potępi moją duszę po tym, jak zajrzę do kart, to jednak mimo wszystko ostrzegano mnie, że żebym na wszelki wypadek wyciągnęła kartę śmierci, bo jeśli by ona wyszła w, w moim takim czytaniu, czy wtedy jeszcze w zabawie kartami, to, to już umarł w butach. No już po, pogrzebany, pies pogrzebany, już w ogóle nie ma o czym gadać, będzie tragedia, będzie źle. Więc na wszelki wypadek, żeby uniknąć tej tragedii, lepiej właśnie wyjąć kartę, tą jedną, jedyną, która naprawdę zwiastuje nieszczęście i, i bawić się na spokojnie. Tutaj od razu zaznaczę, tak jak najbardziej z kartami tarota można się bawić, a wręcz, no cóż, bym to zalecała właśnie po to, żeby się oswoić się z tymi kartami, bo one wcale nie są takie straszne. Z tego co pamiętam, to te karty, które miałam jako pierwsze w ręce, pochodziły z jakiegoś ezoterycznego czasopisma, które nie wiem czemu pojawiło się w moim domu, ale po tym jak właśnie chyba nawet moja mama mnie nastraszyła tą kartą śmierci, to poczytałam trochę, co poszczególne karty znaczą. Wiadomo, że w takim magazynie to za dużo nie było opisane, ale jednak mimo wszystko w samym opisie śmierci karty śmierć oczywiście, zawartym w tej gazecie nie znalazłam nic, co by mnie zaniepokoiło. I całe szczęście, że byłam sceptyczna do tego, co mówiła moja mama, czy kto to wtedy mnie ostrzegał, bo jak się później okazało, karta śmierci wcale nie jest taka straszna. Zupełnie tak jak ten diabeł. A w wielu przypadkach nawet znacznie, no tak ciężko porównywać jeden rozkład z drugim, ale ja na przykład wolę widzieć kartę śmierci niż kartę diabła, który jednak bywa dość podstępny i gdzieś tam ukrywa swoje prawdziwe znaczenie, a kartę śmierci rozumiem dość dobrze i od razu, bo jest to bardzo jasny, klarowny przekaz. No dobra, ale zacznijmy właśnie od tego, co myślimy, co się ogólnie uważa, że karta śmierci oznacza. Pierwsze i najprostsze skojarzenie to oczywiście śmierć. Wykładamy kartę śmierci, pytamy się o cokolwiek, wychodzi karta śmierci i no cóż, koniec, tak, wszystkiego. Nie ma sensu. A umieramy albo my, albo nasz ukochany, jeżeli pytamy o miłość. Umieramy my, albo nasz pracodawca, jeśli pytamy o pracę. No tak trochę bez sensu. Wszyscy umierają i, i co, co, co z tego? Po co w takim razie to, to czytanie, które miało nam pomóc osiągnąć sukces, polepszyć nasze życie? Drugie skojarzenie to na przykład jakiś straszny wypadek, który może się nam przydarzyć, który może się przydarzyć komuś z rodziny lub bliskim znajomym. Niektórzy wręcz oczekują, że wyjdzie karta śmierci w czytaniu na temat osoby trzeciej, której oni nie lubią. Jest to bardzo niefajna praktyka i mam nadzieję, że nikt z Was nie ma takich pragnień, by ujrzeć kartę śmierci w kontekście jakiejś osoby, której nie znosicie. Bo nawet jeżeli faktycznie to nie działa i karta śmierci nie znaczy, że spotka go coś złego, tą osobę coś złego, no to po co sobie zatruwać życie takimi negatywnymi pragnieniami i emocjami? I zanim przejdę do negowania tych znaczeń, tych skojarzeń z kartą śmierć, to chciałabym Wam pokazać, mam tu przygotowane trzy karty śmierci. Um, chciałabym Wam pokazać, jak różnie może być taka śmierć prezentowana. Najbardziej podstawową i znaną wersją jest oczywiście ta z talii Waite'a i wygląda ona tak. Jak widzimy, jest tutaj martwy rycerz na białym koniu, który podąża dziarsko przed siebie i nie zważa na nikogo, kto stoi mu na drodze. A ktokolwiek na tej drodze stanie, no cóż, umiera. Ale czy karta śmierci nie miała nie przedstawiać śmierci? No tak, przedstawia ją, oczywiście, no bo w końcu Stąd ma swoją nazwę. Ale jeszcze przez chwilę skupmy się na samym obrazku. Mamy tutaj, jak mówiłam, rycerza. Jakby nie patrzeć, lśniącej zbroi. Na białym koniu, który symbolizuje niewinność. Ale ten koń, musimy zauważyć, że tak trochę ma takie dziwne oczko, takie czerwone i puste, jakby był jednak z zaświatów. Przed nim stoi biskup. Tutaj pod jego kopytami leży już martwy król, klęczy małe dziecko i jakaś kobieta. A więc tutaj mamy wszystkich możliwych ludzi, którzy nam przyjdą do głowy. I pamiętajmy, że akurat ta talia powstawała w katolickiej Europie, zatem uznajmy, że jest to cały przekrój ludzkości, bo taki jest tutaj, taki jest tutaj przekaz i przesłanie tej karty. A w tle mamy, uwaga, uwaga, wschód słońca, który powinien przynosić nam nadzieję, dobre myśli i taką energię do wstania ze zmarłych. Na innej karcie, tutaj spod pędzla Ciro Marchettiego, mamy śmierć troszeczkę bardziej abstrakcyjną i troszeczkę bardziej bojową. Tutaj widzimy czaszkę skorpiona, obrzydliwego pająka. W tle wojowniczego rycerza, który w domyśle jest właśnie tym kościotrupem poprzedniej karty. Na samym dole jest gołąb, który no zdecydowanie nie żyje, ale na samym dole na środku mamy też białą różę, która dopiero co wzbiła się ponad ziemię. Zdecydowanie nie jest to karta, która przywodzi na myśl jakieś pozytywne skojarzenia. Jest dość mroczna i raczej nieprzyjemnie się na nią patrzy. I ostatnia karta, wykonana przez Lizę Parker, taka zupełnie inna, to kotek. Bardzo puchaty, bardzo uroczy, czarno-biały, który trzyma pod łapką klepsydrę, w której kończy się czas. Z tyłu mamy zegar i prawdopodobnie odbijającą się w lustrze dziwną postać. Powiem Wam, że dopiero teraz zauważam tą postać w lustrze i ta karta nagle zrobiła się bardzo <laughs> niepokojąca, ale cała karta, jak się na nią patrzy, nie wzbudza negatywnych emocji. I tak naprawdę właśnie takich negatywnych emocji nie powinna wzbudzać w nas żadna karta śmierci, z którą się spotkamy. A dlaczego? Zacznę od tego, że w nowszych taliach, tych bardziej współczesnych, które obecnie powstają, bardzo często zmienia się nazwę karty śmierć na transformację. I w zasadzie wiedząc to, już cała ta karta powinna nabrać zupełnie innego znaczenia niż taka przepowiednia tego, co może być najgorsze. Karta śmierć, czy też właśnie nowocześnie zwana transformacja, absolutnie nie zapowiada, że skończy się życie. Owszem, coś się skończy, albo wręcz powinno się skończyć, ponieważ bardzo rzadko jest tak, że nie mamy wpływu na to, co się dzieje w naszym życiu. Zdarza się, że zależy to od e, osób trzecich, tak? Na przykład związek kończy się nie tyle z naszej inicjatywy, co z inicjatywy naszego partnera, naszej partnerki. W pracy zostaniemy zwolnieni, albo to nasz pracownik się zwolni.
Więc zdarza się tak, że nie możemy mieć na coś wpływu. I właśnie coś takiego może nam pokazać karta śmierć, że wydarzy się coś, co zupełnie zmieni nasz dotychczasowy styl życia i my nie będziemy mieć na to wpływu. Ale często mówi nam też o tym, że takie coś powinno się wydarzyć i powinno się wydarzyć z naszej inicjatywy. Czyli że na przykład ten związek może niekoniecznie nam tutaj służy, że on nam przynosi znacznie więcej cierpienia niż radości. I tylko i wyłącznie kończąc go, będziemy w stanie znów cieszyć się radością życia, odrodzić się na nowo, ponieważ odrodzić się możemy tylko i wyłącznie zakończając coś, na przykład tutaj w przenośni to życie, tak? Na tej pierwszej karcie, gdzie wszyscy w zasadzie umarli, wszystkim jest pisana śmierć, ale gdzieś za bramą wschodzi słońce i rodzi się nowe życie. Tak samo w przypadku zakończenia, czyli jakby uśmiercenia związku, który nam nie służy, dajemy sobie szansę na nowe odrodzenie się, odrodzenie się nowej, prawdziwej i satysfakcjonującej miłości, na poznanie, czyli urodzenie się nowej znajomości. Karta śmierć zawsze mówi nam o tym, że coś się kończy, ale także daje nadzieję, która jest wręcz pewnością, że także coś się zaczyna. Ale żeby jedno mogło się zacząć, żeby jedno mogło się narodzić, wydarzyć, jedno, drugie musi się skończyć. Karta śmierć mówi o tym, że dwie, te dwie rzeczy, ta, o którą pytamy, ta, która, ta, która stwarza problem i coś lepszego, nie mogą istnieć razem i należy tą złą, tą negatywną uśmiercić. Czy zawsze jest tak, że karta śmierć mówi o problemie, który zniknie, który w jakiś sposób rozwiążemy? No nie. Czasami jest tak, że mowa jest o sytuacjach, o rzeczach, o sprawach, które w danym momencie wydają nam się bardzo pozytywne i potrzebne w naszym życiu. Nie zawsze jest tak, że jest to śmierć bezbolesna tych rzeczy. Powtarzam, zaznaczam, że chodzi o te rzeczy, o te sprawy, nie o konkretnych ludzi i nie o nas samych. Zatem może być tak, że tarot nam zaleca zabicie czegoś, na czym nam zależy. Dla przykładu danej znajomości, czy danej pracy, relacji, czy jakiegoś zachowania, które praktykujemy od bardzo dawna, które sprawia, że czujemy się komfortowo i przyjemnie, ale tak naprawdę może się okazać, że ono nam wcale nie służy i dzięki temu, że z danej rzeczy zrezygnujemy, że wyprosimy ją z naszego życia, zrobimy miejsce na coś znacznie lepszego, czego może sami oczekujemy, ale równie dobrze to coś może nas po prostu zaskoczyć i zadziwić, jakie jest wspaniałe. Oczywiście karta śmierć jak najbardziej ma również swoje takie bardziej negatywne strony. I tak, może się zdarzyć, że jest zapowiedzią jakiejś tragedii. Ale tak jak mówiłam w innym nagraniu, który jeżeli nie uda mi się go tutaj podlinkować, to będzie na pewno w opisie. Profesjonalny tarocista nigdy swojemu klientowi nie powie, że spotka go coś złego albo kogoś z jego rodziny spotka coś złego. Dlaczego? Dlatego, że tak jak mówiłam wcześniej i powtarzam w każdym nagraniu, mamy ogromny wpływ na to, co nas spotyka w życiu. Jeżeli wyjdziemy z gabinetu wróżbity z takim przeświadczeniem, że czeka nas tragedia, to sami w zasadzie sprowadzimy tą tragedię na, na siebie, bo będziemy się na niej skupiać, będziemy o niej myśleć, będziemy ją widzieć na każdym kroku, aż w końcu nasz umysł stwierdzi, kurczę, no tak się stresuję tą tragedią, która ma mnie spotkać, że może lepiej, żeby ona mnie spotkała, to przynajmniej się zrelaksuję, tak? Po śmierci chociażby. Dlatego i tego każdy tarocista jest świadomy, że jeżeli wypuści swojego klienta z takim, z poczuciem, że hej, masz tutaj śmierć na stole, ale ona znaczy, że musisz odpuścić, że musisz dać sobie szansę na to, by zmartwychwstać. I powie, o co chodzi, powie, jak to zrobić. Zaproponuje jakieś rozwiązania, które sprawią, że ten człowiek poczuje się silny i że ma władzę nad swoim własnym życiem, to pójdzie w świat i będzie robił cudowne rzeczy, będzie miał szansę na, na naprawdę długie i szczęśliwe życie. Oczywiście to jest tylko krótkie przedstawienie karty śmierci, która tak, dla niektórych może to mieć znaczenie. W Wielkich Arkanach ma numer trzynaście, ale mam nadzieję, że mimo to udało mi się zmniejszyć wasze obawy, jeżeli takie mieliście na jej temat. Jeśli wam się podobało, to będę wdzięczna za łapki w górę, żeby moje nagranie mogło trafić do większej ilości ludzi. A teraz bardzo dziękuję wam za oglądanie i do zobaczenia wkrótce w następnym filmiku o tarocie lub o innym temacie ezoterycznym. Do zobaczenia. Pa!